Witajcie na kanale Tajemnice Akwarystyki. Dziś opowiem o niezwykle barwnych i ruchliwych rybach, które są częstym wyborem wśród miłośników akwarystyki. Mowa o bystrzykach. Bystrzyki to niewielkie, ale bardzo efektowne ryby z rodziny kąsaczowatych, które są znane z intensywnych kolorów i dynamicznego zachowania w akwarium. Jest to rodzaj niewielkich ryb słodkowodnych z rodziny kąsaczowatych, pochodzących z Ameryki Południowej, gdzie zamieszkują różnorodne środowiska wodne, od spokojnych strumieni po większe rzeki i tereny zalewowe. Ich naturalnym środowiskiem są głównie tropikalne rzeki o miękkiej, lekko kwaśnej wodzie, często zacienione przez bujną roślinność i opadłe liście, które barwią wodę na bursztynowy kolor. Bystrzyki są rybami stadnymi żyjącymi w gęsto porośniętych zbiornikach wodnych, gdzie mogą łatwo ukrywać się przed drapieżnikami. Ich naturalne środowisko charakteryzuje się temperaturami w zakresie od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, niską twardością wody i obecnością naturalnych garbników pochodzących z rozkładających się roślin. Teraz pokażę Wam kilka rodzajów bystrzyków. Pierwszym będzie bystrzyk ozdobny. To jedna z najbardziej rozpoznawalnych ryb tej grupy. Charakteryzuje się pięknymi płetwami z białymi zakończeniami oraz delikatnym różowym ubarwieniem. Wymaga wody o temperaturze od dwudziestu czterech do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza oraz lekko kwaśnego pH od sześciu do siedmiu. Najlepiej czuje się w grupach liczących minimum osiem osobników. Ze względu na swoją ruchliwość i stadny charakter powinien być trzymany w akwarium o pojemności co najmniej osiemdziesięciu litrów, choć większe zbiorniki zapewnią mu lepsze warunki do pływania. Bystrzyk ozdobny potrafi komunikować się innymi osobnikami w stadzie poprzez subtelne zmiany barwy i ruchy płetw. W sytuacjach stresowych jego kolory mogą blaknąć, natomiast w dobrych warunkach intensywnieją, podkreślając jego wyjątkowe ubarwienie. Drugim gatunkiem jest bystrzyk Pereza, znany również jako bystrzyk czerwonoplamy. Wyróżnia się charakterystyczną czerwoną plamą na bocznej części ciała, przypominającym kształtem serce. Jego delikatne srebrzyste ciało oraz półprzeźroczyste płetwy dodają mu elegancji. Jest spokojny i dobrze komponuje się z innymi łagodnymi rybami w akwarium. Preferuje ciepłą wodę o temperaturze od dwudziestu czterech do dwudziestu siedmiu stopni, lekko kwaśne pH od sześciu do siedmiu oraz miękką wodę. Lubi lekkie zaciemnienie zbiornika, które może uzyskać poprzez dodanie roślin pływających oraz naturalnych dekoracji takich jak korzenie i liście. Minimalny zalecany litraż akwarium to około sto litrów, ponieważ jest rybą stadną i najlepiej czuje się w grupach liczących co najmniej osiem osobników. Ciekawostką jest to, że samce podczas zalotów potrafią intensywnie eksponować swoją czerwoną plamę, co jest elementem ich zachowań godowych. Im bardziej nasycona i wyraźna plama, tym bardziej dominujący osobnik w stadzie. Trzecim jest bystrzyk kolumbijski. To gatunek wyróżniający się srebrzystym ciałem z niebieskawym połyskiem oraz intensywnie czerwonymi płetwami, co nadaje mu wyjątkowy, kontrastowy wygląd. Jest rybą energiczną i ruchliwą, dlatego wymaga przestronnego akwarium i towarzystwa innych dynamicznych gatunków. Chociaż jest stosunkowo pokojowy, bywa dominujący wobec mniejszych lub wolniejszych ryb, dlatego najlepiej trzymać go w stadzie minimum sześciu do ośmiu osobników, co pozwoli im zminimalizować agresję. Idealnie nadaje się do towarzyskich zbiorników, ale najlepiej zestawiać go z podobnej wielkości rybami.
Minimalny zalecany litraż akwarium to około sto dwadzieścia litrów, ponieważ jest aktywnym pływakiem i wymaga przestrzeni. Woda powinna mieć temperaturę między dwadzieścia trzy a dwadzieścia siedem stopni Celsjusza, pH w granicy sześciu do siedmiu i pół i ma być dobrze natleniona. Ciekawostką jest to, że młode osobniki mogą mieć mniej intensywne kolory, które z wiekiem stają się bardziej wyraziste, zwłaszcza przy odpowiedniej diecie bogatej w naturalne barwniki. Czwartym jest bystrzyk czerwony. To jeden z najbardziej efektownych gatunków wśród bystrzyków, wyróżniający się ognisto-czerwoną barwą, która staje się jeszcze bardziej intensywna przy odpowiedniej diecie i oświetleniu. Jego żywy kolor sprawia, że jest prawdziwą ozdobą każdego akwarium. Jest to ryba spokojna i towarzyska, idealna do akwarium wspólnego z innymi łagodnymi gatunkami. Najlepiej czuje się w grupach co najmniej ośmiu osobników, które pozwalają czuć się pewnie i komfortowo. Wymaga ciepłej wody o temperaturze od dwudziestu czterech do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza oraz lekko kwaśnego pH od sześciu do siedmiu. Dzięki swojej odporności i żywotności świetnie sprawdza się w akwarium o różnorodnym towarzystwie, od innych bystrzyków po mniejsze pielęgnice czy kiryski. Minimalny litraż akwarium to około osiemdziesiąt litrów, choć większe zbiorniki zapewniają lepsze warunki do jego aktywności i pięknego wybarwienia. Ognisto-czerwona barwa bystrzyka czerwonego jest wynikiem zawartości karotenoidów w jego diecie, dlatego wzbogacenie pokarmów o substancje poprawiające kolor, takie jak spirulina, może pomóc w uzyskaniu jeszcze bardziej intensywniejszego wybarwienia. Piątym będzie bystrzyk amandy. To jeden z najmniejszych bystrzyków, osiąga zaledwie dwa centymetry długości, charakteryzuje się intensywnym pomarańczowym ubarwieniem, które dodaje mu uroku. Jest to idealna ryba do nanoakwariów. Lubi delikatne, rozproszone oświetlenie oraz lekko kwaśną wodę o pH od sześciu do siedmiu. Ze względu na swoje małe rozmiary doskonale sprawdza się w akwariach o pojemności od dwudziestu litrów, chociaż większe zbiorniki zapewnią mu lepsze warunki. Bystrzyk amandy to ryba stadna, najlepiej trzymać ją w grupach od sześciu do ośmiu osobników. Pomarańczowy kolor bystrzyka amandy staje się bardziej intensywny przy odpowiedniej diecie, wzbogaconej o naturalne barwniki, co sprawia, że ryba zyskuje wyjątkowy wygląd. I ostatni bystrzyk barwny, znany również jako bystrzyk cytrynowy. Posiada jasno-żółtą barwę ciała z ciemniejszymi akcentami na bokach oraz płetwach. Jego intensywna barwa dodaje uroku każdemu akwarium. Jest to ryba bardzo towarzyska, która najlepiej czuje się w grupach od sześciu do ośmiu osobników. Bystrzyk cytrynowy świetnie komponuje się w roślinnym akwarium, gdzie może ukrywać się wśród roślin i cieszyć się spokojem. Wymaga wody o temperaturze od dwudziestu czterech do dwudziestu ośmiu stopni oraz lekko kwaśnego pH od między sześć a siedem. Lubi dobrze natlenioną wodę, dlatego warto zapewnić mu odpowiednią filtrację. Minimalny zalecany litraż akwarium to około sto litrów, aby zapewnić mu odpowiednią przestrzeń do pływania. Bystrzyk cytrynowy, podobnie jak inne bystrzyki, ma tendencję do pokazywania swojej pełnej barwy w odpowiednich warunkach, zwłaszcza gdy ma dostęp do roślinności, która pozwala mu się czuć bezpiecznie i komfortowo. Jak wygląda życie i zachowanie społeczne bystrzyków? Bystrzyki to ryby stadne, które najlepiej czują się w grupach liczących co najmniej osiem osobników, a ich życie społeczne jest pełne interakcji i subtelnych hierarchii. W tym czasie można zaobserwować szereg zachowań, które mają na celu utrzymywanie porządku w stadzie, takie jak rywalizacja o terytorium, dzienna aktywność związana z poszukiwaniem pożywienia oraz zjawisko dominacji.
Jeśli chodzi o aktywność w ciągu dnia, to w godzinach popołudniowych bystrzyki szczególnie są aktywne. Pływają w poszukiwaniu pożywienia, a interakcje między rybami stają się bardziej widoczne. W tym czasie ryby mogą intensywnie poruszać się w grupie, wykorzystując każdą przestrzeń w akwarium. Często zbierają się w określonym miejscu, na przykład w pobliżu roślinności lub w rejonie akwarium, gdzie jest więcej kryjówek. Bystrzyki wykazują różnorodne zachowania społeczne. Jeśli chodzi o zachowania terytorialne, w stadzie często dochodzi do subtelnych przepychanek, zwłaszcza między samcami. Ryby mogą rywalizować o dominującą pozycję w stadzie i jest to bardzo naturalne. Zwykle są to krótkotrwałe interakcje, które nie prowadzą do poważniejszych konfliktów. Jeśli chodzi o pływanie w grupach, bystrzyki komunikują się między sobą poprzez wzorce pływania. Zmieniające się tempo i kierunek ruchu są częścią ich codziennej aktywności. Stado porusza się płynnie, synchronizując swoje ruchy, co nadaje efekt harmonii. W ławicy ryb często dochodzi do rywalizacji, zwłaszcza między samcami, które walczą o tytuł dominującego osobnika. Z czasem w sprzyjających warunkach hierarchia w stadzie staje się wyraźniejsza. Czołowy osobnik często zostaje otoczony przez resztę ryb, które podporządkowują się jego dominacji. Warto jednak zauważyć, że bystrzyki są z natury rybami pokojowymi i ich rywalizacja ma na celu bardziej utrzymanie porządku w grupie niż faktyczne starcia. Teraz powiedzmy sobie coś o rozmnażaniu. Bystrzyki rozmnażają się poprzez tarło, które odbywa się zwykle w specjalnie przygotowanym akwarium tarliskowym. Samice składają ikrę na roślinach lub specjalnych powierzchniach, a samce ją zapładniają. Po tarle rodzice często są usuwani, ponieważ mogą zjeść ikrę. Larwy wylęgają się po około dwudziestu czterech godzinach, a młode ryby zaczynają pływać po kilku dniach, wówczas zaczynają przyjmować pokarm. Temperatury w akwarium tarliskowym powinny wynosić około dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, a woda powinna być miękka i lekko kwaśna. Bystrzyki, jak większość ryb, mogą doświadczyć stresu, który często prowadzi do osłabienia odporności i rozwoju chorób. Najczęstsze problemy to ospa rybia, choroba wywołana przez pasożyty, które tworzą charakterystyczne białe kropki na ciele. Objawy to drapanie się o przedmioty, apatia i utrata apetytu. Leczenie polega na podniesieniu temperatury wody do trzydziestu nawet stopni Celsjusza i stosowaniu specjalnych preparatów leczniczych lub soli. I drugim najczęstszym problemem jest pleśniawka, grzybicza infekcja, która objawia się białymi plamami na ciele ryby, może występować po urazach lub stresie. Leczenie polega na stosowaniu leków przeciwgrzybicznych oraz usuwania źródła stresu. Teraz powiedzmy sobie coś o nieodpowiednim doborze towarzystwa. Bystrzyki to ryby pokojowe, ale niektóre gatunki mogą okazać się zbyt agresywne lub dominujące w stosunku do nich. Ryby, z którymi nie powinno się trzymać bystrzyków, to agresywne ryby, na przykład niektóre większe gatunki pielęgnic, które mogą być zbyt terytorialne. Ryby o dużych wymaganiach temperaturowych. Różne gatunki, które preferują zbyt chłodną wodę, na przykład niektóre ryby zimnowodne. Dobrze jest trzymać bystrzyki z innymi spokojnymi rybami, takimi jak małe pielęgnice, na przykład apistogramy i inne gatunki bystrzyków czy kiryski. Jeśli chodzi o żywienie, to bystrzyki są wszystkożerne i mają różne potrzeby pokarmowe. Najlepiej podawać im pokarmy suche, dobrej jakości płatki lub granulat, który stanowi podstawę diety. Pokarmy mrożone są też bardzo dobrym pomysłem, tak jak artemia, dafnie czy ochotka, które dostarczają niezbędnych białek, oraz pokarmy roślinne, tak jak spirulina, Pokarm w postaci tabletek dla ryb roślinożernych. Ważne jest regularne urozmaicanie diety, aby zapewnić rybom wszystkie niezbędne składniki odżywcze. Bystrzyki chętnie przyjmują pokarm w różnych postaciach, ale należy unikać przekarmienia. W tym filmie omówiłem wszystko, co musisz wiedzieć o bystrzykach. Dowiedziałeś się, jak ważne jest utrzymanie ryb w grupach, jak dbać o odpowiednią temperaturę wody oraz P H, a także jakie zachowania społeczne wpływają na życie w stadzie. Poruszyłem również najczęstsze choroby jak ryba ospa i pleśniawka oraz jak unikać stresu, który może zaszkodzić twoim rybom. Pamiętaj, aby dobrze dobierać towarzystwo, ponieważ bystrzyki najlepiej czują się z innymi spokojnymi rybami. Jeśli masz bystrzyki w swoim akwarium, podziel się z nami w komentarzu, jakie gatunki trzymasz. A jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zostawienia łapki i subskrypcji na tym kanale, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. To by było na tyle dzisiaj, dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i na razie.